Nie zostało?
Udało się? <laughs> Znaczy, powiem wam tak. Rozpocząłem transmisję i od razu spadł mi telefon, więc to było to e, zamieszanie. E, na wstępie muszę wam powiedzieć jedną rzecz. E, wiem, że dzisiaj miał być Ferrari w cenie Skody i z Ferrari w cenie Skody naprawdę dzisiaj bardzo dużo się wydarzyło i bardzo dużo e, działamy, ale materiał Ferrari w cenie Skody e, przygotuję. Myślę, że uda mi się go zrealizować na piątek. E, I jest tam, jest tam sporo niespodzianek, bo dzisiaj jeszcze go nagrywałem. Będzie fajnie, uwierzcie mi, że będzie fajnie, ale musicie mi dać taką dużą dozę zrozumiałości z prostego powodu. Okej, jest rajd Barbórka, jest polskie Porsche, jest Ferrari w cenie Skody. W tym momencie jest dosłownie e, kilkadziesiąt godzin do startu rajdu Barbórki, więc efekt jest taki, że, e, no, że nie, nie jestem w stanie wszystkiego ogarnąć naraz. E, I tak dzisiaj nagrywałem Ferrari w cenie Skody, ale będzie, odcinek będzie robiony e, na piątek. Jak tam licencja rajdowa? No oczywiście. E, licencja rajdowa, a może potem pokażę wam, wbiłem, wkleję, w, mam wklejone takie zdjęcie, że uh, naprawdę. E, słuchajcie, chcę wam pokazać e, troszeczkę takiego zaplecza, bo jutro mamy testy na torze Modlin i e, od godziny bodajże piętnastej jesteśmy na torze Modlin, a B M W cały czas w trakcie. Jak tam Ferka? Obmówiłem przed chwilą o tym, e, jak Ferka, więc... E, Więc w razie czego tam e, będziesz musiał otworzyć. No zimno, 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 no co, to, to, co zrobić? Jest pan Bogdan! Dzień dobry, panie Bogdanie.
Witam, witam.
Pan Bogdan już drugi dzień, słuchajcie, siedzi. Drugi?
Drugi, tak.
No, drugi dzień przy e, tych gaźnikach. Wczoraj było takie pierwsze wstępne ustawienie. E, to zaczęło działać, e, zaczęło funkcjonować, e, zaczęło jeździć. A teraz, e, te, teraz rzeczy, które jeszcze do poprawki. Panie Bogdanie, co robiliśmy?
Po prostu wymieniliśmy pływaki, wymieniliśmy zaworki wilicowe, poustawialiśmy inaczej trochę poziomy paliwa.
Żeby nie odpływały nam.
Yy, tak, tak.
Mhm.
Yy, mieszankę też troszeczkę inaczej ustawiliśmy. No i dzisiaj jeszcze będziemy po próbach trochę tam synchronizację robili i ewentualnie jeszcze mieszankę.
No i słuchajcie, zobaczymy.
No i tam świece troszeczkę też inaczej poustawiałem, inne przerwy, tak, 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 żeby...
Przerwy na świecach.
Na rajd, na wyczyn.
Karowa czy na czas, czy dla widzów? E, jakby stary, no rzecz jest oczywista. Karowa będzie, e, jeżeli się zakwalifikujemy oczywiście do Karowej, a mam nadzieję, że się zakwalifikujemy, no to jedziemy dla widzów.
O, tutaj mamy pływaki.
O co chodziło w naszym, z nasz, jaki był problem z naszymi gaźnikami? To są pływaki w tych gaźnikach, w Weberach. E, I tak,
Chyba ten.
ten jest,
Cały. Znaczy pusty.
ten jest pusty. I one powinny być puste, jakby, bo one ustawiają wam poziom paliwa w komorze. Tu na górze jest zaworek, e, który domykają w razie czego, kiedy paliwa ubywa. O, to są te zaworki.
A jeszcze zmieniliśmy inne, znaczy większe średnice zaworków, otwory są na dwa i dwa, dwa dwadzieścia pięć daliśmy.
dwa dwadzieścia pięć, a miałem, a miałem jeden dziewięćdziesiąt wcześniej.
Albo jeden dziewięćdziesiąt,
I tak, i posłuchajcie, te pływaki sobie pływają w tej komorze i w momencie, kiedy jest dużo paliwa, one zamykają te zaworki. W momencie, kiedy brakuje paliwa, one nurkują i otwierają zaworek. I wszystko byłoby super, gdyby nie ten pływak.
w którym było paliwo.
Nie wiem, czy słychać.
Chyba słychać.
Słychać. Było paliwo, co się z nim, co się z nim zrobiło? Utopił się. I cały czas paliwo podawane było do gaźnika i cały czas przylewał na dwóch cylindrach. I to widać było na świecach, prawda?
Tak, były mokre.
No właśnie. Nie mogliśmy ustawić ani wolnych obrotów, ani w ogóle tego dołu kompletnie nie miał, bo e, ten dół miał na dwóch tysiącach obrotów. Może to było jedyne, co można było zrobić. E, kupiliśmy nowe pływaki, które niestety musieliśmy przerabiać, bo nowa generacja pływaków, e, kawałek cyny odpadł.
Były dobre.
Nie, wiesz co, zobacz, one były lutowane już, bo oczywiście je można tak robić i... E,
Tak, one już były kilkakrotnie, znaczy już wcześniej na pewno, bo to są nieoryginalne luty.
tak, nie no, to, to nawet my, ja pamiętam, my to lutowaliśmy z Jackiem Ernstem jakieś e, dwa lata temu. E, tylko ja kompletnie o tym zapomniałem, że one, wiesz, tam był z nimi wtedy problem.
Tak, tak. Ale teraz to mogło puścić na szwie, bo te luty to ja próbowałem zapalniczką, po prostu naciskając, prawda, pompując, to tutaj nie, nie było, znaczy nie, płomień się nie ukazywał, a jednak paliwo się dostało, więc myślę, że gdzieś na tych szwach.
No właśnie. No i teraz teoretycznie powinno być ok. I co teraz, panie Bogdanie?
No teraz tylko próba. <laughs> Jeszcze ewentualnie dodatkowe ustawianie, regulacje już takie końcowe. Obroty, mieszanka, jeszcze raz.
Wiesz co, można rozlut-, jak ktoś napisał, że można rozlutować i zalutować ponownie.
Ewentualnie zobaczymy.
Tak, tak robiliśmy, a, ale też tak robiliśmy.
Można. Tak, tak.
No i co z tego? Znowu nabrało nam w innym miejscu.
Ale puściło w innym miejscu, tak.
No więc jeżeli pływak już jest, wiesz, w takim stanie, że on tak czy siak zawsze ten, to, to już lepiej, ale, e, to już lepiej wymienić, a teraz mamy te plastikowe, które są takimi piankowymi pływakami, teoretycznie nie nabierają, natomiast trzeba było poprzerabiać je, bo był inny poziom paliwa i tak dalej, i tak dalej.
Tak.
E, no, właśnie. E, pytacie cały czas o Ferrari w cenie Skody, czy będzie dzisiaj. E, mówiłem to, słuchajcie, moi drodzy, na samym początku. Będzie w piątek. Będzie w piątek. Dzisiaj ja nagrywałem jeszcze, chcę parę rzeczy jeszcze dograć i będzie w piątek, bo się nie wyrobiłem ze wszystkim. Mam nadzieję, że będzie w piątek. E, nie wyrobiłem się ze wszystkim, no bo walczymy tutaj e, cały czas przed, e, przed Barbórką. Waldek! Chodź, no pokaż się.
Cześć.
Waldek będzie jechał zerówką na Barbórce.
Silicon G T cztery.
Pokaż zdjęcie. Pokaż z telefonu.
Już.
Pokaż, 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 pokaż. To się da, to się da tak zrobić.
Czekaj, już ci pokazuję, kolego, szanowny przyjacielu mój.
Jak opony do polskiego Porsche? Mają być niedługo, słuchaj. E, opony do polskiego Porsche i będą bardzo niedługo. Zobaczcie, jak Waldek tutaj e, celiczkę ma ładną.
Będziemy, będziemy jechać takim pojazdem.
Widziałem, że robiłeś ostatnio treningi. Po, pokaż beczki, jak robiłeś. Masz?
Moment, momentu. Pewnie, że pokażę. Kurde, Patryk, tobie zawsze. Czekajcie.
Ty, składa się ten samochód.
No składa się, wiesz, biorąc pod uwagę, że ma swoje lata, nie ma z przodu szpery. Jak wiesz, mam też trochę innych samochodów w garażu, więc jak patrzę na Celikę z dziewięćdziesiątego piątego roku, porównując do Evo, no to jest inny świat i twierdzę, że w tamtych czasach kierowcy rajdowi typu Carlos Sainz, Karl Kuhnen, Armin Schwarz, e, oczywiście nie ujmuję naszym dzisiaj kierowcom, no bo Kajetan jest ekstra zawodnikiem, e, to mimo wszystko uważam, że w tamtych czasach trzeba mieć naprawdę dużo odwagi, żeby jeździć w taki sposób, jak on jeździ.
No to był hardcore, to był hardcore. Znaczy wiesz, to, to zobacz, masz tutaj też rajdówkę, która od lat siedemdziesiątych jest, ale to, to też kompletnie inne auto. Auto, które ważyło dziewięćset kilo, a nie, wiesz, to co dzisiaj.
No.
To, że ona ma tam około sto pięćdziesiąt, sto sześćdziesiąt koni mechanicznych, to też jest inny koń zupełnie mechaniczny przez tą, przez tą szperę.
No zdecydowanie, no Patryk, no.
Jak zdobyć licencję? Odezwij się do P Z Moto, Automobil Klubu, oni cię tam pokierują e, i tak dalej, i tak dalej. E, Toyota idzie jak dzik po lesie. No idzie, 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 idzie. <laughs> Słuchajcie, dobra, moi drodzy, chciałem wam tylko e, tako, takie, taką paruminutówkę e, wrzucić. Jeżeli uda się e, jeszcze dzisiaj gdzieś wyjechać, ją rozgrzać, e, pokazać, jak co się dzieje, e, to spróbuję się jeszcze połączyć. E, chciałbym jutro zrobić bardzo fajnego live'a z e, najprawdziwszych testów, które będą, odbędą się na torze Modlin, e, gdzie e, będzie ćwiczyła też zresztą cała czołówka po, e, polskich rajdów. E, I chcę pokazać wam e, to, co się będzie tam działo. My będziemy po raz pierwszy tak naprawdę z moim pilotem Filipem Cuzier, który tam widać, Je na, widać na szybie, e, francuską e, flagę. E, ch- Będziemy chcieli zrobić, e, zrobić takiego live'a i chcemy z Filipem przejechać, zobaczyć, jak ten samochód się układa, tym bardziej, e, że... A, właśnie, miałem wam powiedzieć o paru fajnych rzeczach. Mamy nowe zawieszenie w samochodzie, słuchajcie. E, udało się zrobić, e, wymienić zawieszenie przód, wymienić zawieszenie e, tył. Chłopaki e, z Nagengast, słuchajcie, piątka. Naprawdę to, co zrobili chłopaki z Trójmiasta, to jest mistrzostwo świata, tym bardziej, że zrobili to w jakimś iście ekstremalnym czasie, a to, co przyszło, wygląda fenomenalnie. I też mam nadzieję, że fenomenalnie będzie, będzie działało podczas jazdy, ale to, ale to, to zobaczymy jutro podczas testów. Moi drodzy, nie przedłużając, e, robimy tak. Jutro robimy live'a dużego z testu. Ty jesteś jutro na Modlinie na testach?
Przyjadę.
Przyjedzie.
Przyjadę, przyjadę.
Przyjadę. A wszyscy, a wszyscy tam, wiesz, jutro jest upalanie, wszyscy jest.
Nie wiem, nie wiem czy rajdówką, ale wiem, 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 wiesz, dlatego że nie wiem, czy widziałeś, że Marek Nowak jedzie w naszych barwach C trzy R pięć Citroenem.
Wszyscy. Widziałem, ty, dobry jest ten, ten Citroen C trzy.
I Citroen jest kozak i jutro mam zamiar Marka wesprzeć psychicznie i nie tylko. Pojawia się tam, więc może gdzieś się, my się na pewno zobaczymy.
Słuchaj, e, gadałem dzisiaj z Adamem Kornackim, który jedzie e, e, a-grupową e, imprezą. Bardzo fajną swoją drogą, który też jeszcze nie siedział w tym samochodzie i będzie pierwszy raz robił beczki. Dzisiaj rozmawialiśmy o tym. Mówi, kurde, ja nigdy nie robiłem beczek, <laughs> wiesz. No, no, ale tak to jest, jak się z wyścigów przechodzisz do, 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 do rajdów, to nagle nie masz.
Dokładnie.
A zresztą ta beczka jest takim show największym, prawda?
Największym. Zresztą ja powiem szczerze, że szykuję taką chyba małą niespodziankę. Jeszcze się zastanawiam, co zrobię na tej karowej. Ale to zostawmy.
To tobie jest fajnie, bo ty jesteś zerówką, nie musisz się zakwalifikować.
Ja mogę robić co chcę. Mogę robić co chcę.
<laughs> Kurde.
Natomiast wiesz co, tak wracając do Adama, myślę, że Adam da radę.
No zobaczymy. A zobaczymy zresztą jutro, słuchajcie, na testach, bo i Byśki będzie jeździł, Kajetan Kajetanowicz, wszyscy będą tam jeździli i my się tam też wbijamy w kolejkę z naszą B M ą, więc mam nadzieję, że, że, że się tam z nami dołączycie. Jeżeli chcecie oglądać, to musicie ten dzwoneczek, który samo subskrybuj, nie wystarczy ten dzwoneczek nacisnąć, to wtedy wam się pojawi, że zaczynamy. Fe, tak, słuchajcie, jeszcze raz podsumowując, bo cały czas lecą pytania. Ferrari będzie w piątek. Mam nadzieję, że uda mi się Porsche w niedzielę. Jutro testy, pojutrze start do Barbórki. Może uda mi się zrobić z tego live. Tak, i będę starał się zrobić jakieś live'y z samej Barbórki. Zobaczymy, jak to wyjdzie, ale spróbujemy. Spróbujemy. Nie wiem, czy można wyjść na tor Modlin jutro na testy.
Ciężko powiedzieć.
Nie wiem, zadzwoń na Tor Modlin. E, zapytaj się, bo, bo to jest jakby sporo się tam będzie działo, to pe- pewnie będzie dosyć duże widowisko, więc musisz zadzwonić i się zapytać. Nie mam zielonego pytania, e, zielonego pojęcia.
Pojęcia.
E, czy zaglądam na maila? Oczywiście. E, jeżeli wyślesz na polskie Porsche, e, to, to zaglądam. A otwieranie paczek. Jakby, zobacz, Bogdan od, z Apkaru przyjechał do mnie teraz tu e, robić B M W. Nie mam kiedy dojechać do Apkaru. Przyrzekam ci, jest to kompletnie moja wina. Nie mam kiedy. E, może po rajdzie Barbórka usiądziemy wreszcie i, e, i będziemy to robili. E, Toyota jest cztery na cztery pytanie? No oczywiście, oczywiście.
Tak. Cztery opędzone oczywiście, tak.
Na tym. Dobra, e, słuchajcie, e, rozłączam się. E, kurde, ja zawsze to pożegnanie z wami to trwa e, całe minuty, bo zaczynam patrzeć, e, jaka firma zrobiła zawieszenie. Nagengast z Poznania. E, naprawdę fajne. To, jest, to są chłopaki, którzy zrobili też przednie amorki do polskiego Porsche, te Bilsteiny, których, e, które mieliśmy w oryginale. W oryginale zwróciłem się do nich, żeby mi pomogli z B M W i zrobili to w tak ekspresowym czasie i tak fajnie, i tak ładnie, i tak dobrze, że jestem wow. Nagengast z Gdańska, tak. Tak. Drzwi to nie my urywamy, to, to, to kto inny, ale jutro on będzie na testach. Dobra, cześć, do zobaczenia, hej.
Cześć, powodzenia.
Rozłącza się chyba krzyżykiem. Hmm?